Ten wiersz jest żyłką słoneczną na ścianie, jak fotografia wszystkich wiosen. Kantyczki deszczu wam przyniosę, wyblakłe nutki w nieba dzwon, jak wody wiatrem oddychanie. Tańczą panowie niewidzialni na moście w Avignon. Na moście w Avignon, na moście w Avignon. Zielone staroświeckie granie, jak anemiczne pączki ciszy, odetchnij drzewem, to usłyszysz jak promień naprężony ton. Jak na najcieńszej wiatru gamie tańczą liściasne suknie panien na moście w Avignon. Na moście w Avignon, na moście w Avignon. W drzewach zielonych okien ramię przez widma miast srebrzysty gotyk wirują ptaki płowo złote, jak lutnie, co uciekły z rąk. W lasach zielonych białe łanie uchodzą w coraz cichszy taniec. Tańczą panowie, tańczą panie. Na moście w Avignon, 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 na moście w Avignon.